Polityka rozszerzenia Unii Europejskiej to najskuteczniejsze narzędzie wspierania reform politycznych, gospodarczych i społecznych. Dlatego w ramach polskiego przewodnictwa w procesie berlińskim aktywnie działamy na rzecz integracji sześciu państw Bałkanów Zachodnich z Unią Europejską. Z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego powiat łańcucki uzyskał już ponad pięćdziesiąt milionów złotych dofinansowania, a powiat niżański dwadzieścia milionów złotych. Na co przeznaczono te środki? W przedsięwzięciach wspartych z Europejskiego Funduszu Społecznego trudno czasem zmierzyć efektywność działań. Sprawdź, jak dobrze przygotować projekt, aby zapewnić mu trwałość.